Nienawidzę walentynek i randek i trzymania się za ręce. A najbardziej z tych wszystkich rzeczy nienawidzę filmów i książek, które są romansami. Ja bardzo dokładnie pamiętam dzień, w którym moja głowa zapaliła żarówkę i powiedziała mi o tym, że hej, Karolina, od tego momentu teraz już istnieją w twoim życiu relacje romantyczne. No dobra, nie do końca, bardziej mam po prostu na myśli rodzaj jakiegoś zainteresowania drugim człowiekiem w takim kontekście. Byłam w podstawówce, nie pamiętam w której klasie, pewnie gdzieś koło czwartej, maks piątej. No i w tamtym czasie ja i wszystkie moje koleżanki czytały Harry'ego Pottera, ponieważ to była najpopularniejsza książka dla dzieci w tamtym czasie i chyba nadal w sumie to jest najpopularniejsza książka dla dzieci. No i na jednej z przerw zaczęłyśmy sobie rozmawiać o treści i w którymś momencie padło pytanie o to, który z chłopaków w Harrym Potterze, no bo tam wiecie, jest tyle atrakcyjnych mężczyzn, I guess, podoba mi się najbardziej. Ja do tej pory pamiętam to pytanie i to, jak bardzo byłam nim zaskoczona, bo zupełnie się go nie spodziewałam. Pamiętam, że przeszedł przeze mnie taki głęboki szok spowodowany tym, że ja do tej pory zupełnie nie wyobrażałam sobie, że tę książkę można odczytywać w takim kontekście, w sensie, że można w ogóle w jakikolwiek sposób interesować się którymś z bohaterów, bo to przecież nie jest romans. I to całkiem zabawne, bo te osoby, które zadały mi to pytanie, na pewno teraz tego totalnie nie pamiętają, ale ono zmieniło moje życie do tego stopnia, że ja do tej pory je wspominam. Może to też mieć coś wspólnego z tym, że za powiedzenie, że nikt mnie jakoś specjalnie nie interesuje w Harrym Potterze pod względem romantycznym, zostałam wtedy wyśmiana, ale kto wie. W każdym razie od czasu zadania tego pytania pamiętam, że jakieś takie elementy zainteresowania romantycznego zaczęły pojawiać się w moim życiu coraz częściej i częściej. Ale zanim zaczniemy, cześć, ja jestem Karolina, w sensie Tostyikawa i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Chyba nie mam dla Was żadnych disclaimerów dzisiaj, albo mam. Po pierwsze, jak zawsze zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału. Brakuje dosłownie w tym momencie 500 osób do 25 tysięcy subskrypcji. Te filmy i ich merytoryczne przygotowanie zajmują mi całkiem sporo czasu, a subskrypcja to największe wsparcie, jakie możecie mi ofiarować. A, i drugi disclaimer. Kiedy mówię o tym, że byłam jakaś i robiłam coś w tym filmie, to mam przez 99% czasu na myśli siebie w wersji 12-13-letniej max. Więc proszę o niehejtowanie zachowań Karoliny w wersji baby, bo Karolina w wersji baby niestety już nie istnieje, nie ma jej, więc nie ma jak odnieść się do krytyki.
Na pewno by na was nakrzyczała, gdybyście skrytykowali jej poglądy. Ja byłam dosyć bezkompromisowa jako czternastolatka. Tak się stało, że ja dorastałam w erze, w której w pewnym momencie, dosłownie mam wrażenie w przeciągu jednego roku, ukazało się co najmniej 5 albo 6 filmów, które były takimi typowymi romansami dla nastolatków i wszystkie te filmy ukazały się, albo przynajmniej były dostępne na Netflixie, który był wtedy taką największą platformą streamingową i stały się hiperpopularne. Mam tu na myśli dzieła kultury typu The Kissing Booth.
You know what? No matter how he feels now, I've just got to find him and tell him how I feel.
You just did.
Ten film wyszedł w 2018 roku. W 2018 roku ja miałam 13 lat i pamiętam, że oglądali go absolutnie wszyscy. I absolutnie wszyscy trzynastolatkowie w moim życiu, którzy wtedy się z tym dziełem zaznajomili, uznali też je za najgorsze dzieło kultury, jakie kiedykolwiek oglądali. Naprawdę. Ja myślę, że jest niewiele gorszych filmów od The Kissing Booth. W każdym razie The Kissing Booth to nie jest zdecydowanie jedyny film tego typu, czyli film nakierowany do młodszej, w zdecydowanej większości damskiej widowni, który jest romansem i przedstawia pewien bardzo konkretny rodzaj miłości. Konkretny rodzaj miłości, której ja nienawidziłam, mając te 12-13 lat. Myślę, że nie ma nic dziwnego w tym, że po obejrzeniu The Kissing Booth nie pomyślałam, że chciałabym znaleźć się na miejscu któregoś z bohaterów. W końcu ten film, tak jak już wspomniałam, to istny festiwal cringe'u. Natomiast wśród oglądanych wtedy przez moich rówieśników materiałów kultury znalazło się dużo takich, o których oni rozmawiali z entuzjazmem. Niekiedy mówiąc, że na przykład bardzo podoba im się któryś aktor, co ja do jakiegoś stopnia na pewno rozumiałam, chociaż nie pamiętam żadnej konkretnej osoby, która by mi się w tamtym czasie podobała, albo mówiąc, że no, chcieliby po prostu wcześniej czy później przeżyć taką licealną miłość czy coś w tym stylu. Oczywiście warto wspomnieć o tym, że wśród nastolatków o takich filmach zawsze rozmawiało się, mówiąc o tym, że są one w przeważającej mierze totalnie cringe'owe, bo rozmawianie o uczuciach, emocjach i zainteresowaniu romantycznym nie jest najłatwiejsze, kiedy ma się 13 lat i wstydzi się zdecydowanej większości rzeczy o sobie. Mam wrażenie, że zarówno ja, jak i bardzo wielu moich rówieśników te filmy przyswoiła niekoniecznie ze swojej chęci, a po części po prostu ze względu na fakt, że chcieliśmy mieć wspólny temat, czy to do pośmiania się, czy to do porozmawiania z innymi ludźmi w naszym wieku. No bo te rzeczy były popularne, widziało je się wszędzie, czy to komentowane na śmiesznie przez zagranicznych youtuberów, czy to jako pierwsze klipy pojawiające się najpierw na Musical.ly, a potem na TikToku.
czy to po prostu wyświetlane na takiej głównej stronie Netflixa. Część z nas, w tym ja, oglądała je jednak z dodatkową ciekawością. Przyswajając takie materiały, zawsze zastanawiałam się nad tym, na czym tak właściwie one są bazowane. Mając te 12-13 lat, byłam chyba jeszcze zdecydowanie za młoda, żeby w jakikolwiek sposób wyobrazić sobie to, jak realnie będzie wyglądać moje własne zainteresowanie romantyczne drugą osobą. Miałam jednak znacznie większy problem z tym, żeby sobie wyobrazić w ogóle zainteresowanie romantyczne, które może wyglądać w sposób taki, jak ten przedstawiony na przykład w The Kissing Booth. Gdy oglądamy albo przyswajamy ogólnie jakąś część kultury, która jest romansem, dostajemy coś, co kręci się w 90% dookoła relacji romantycznej. I dla mnie, jako dla tej dwunastoletniej Wicki, ukształtowało to taki obraz, że po prostu całe życie osób przedstawionych w tych filmach i serialach kręci się dookoła miłości. I bardzo szybko zdałam sobie sprawę z tego, że byłby to chyba mój największy koszmar. Kiedy byłam trochę starsza, zaczęłam oglądać takie kultowe, klasyczne romanse. Kiedy Harry spotkał Sally, The Notebook, Love Actually. Nadal kontynuowałam też oglądanie tych bardzo, bardzo popularnych, które wychodziły na bieżąco, bo chciałam po prostu jakoś tam być zaangażowana w to, o czym się w danej chwili rozmawiało i każda z tych rzeczy budziła we mnie w najlepszym przypadku obojętność, a w najgorszym zupełne obrzydzenie. Naprawdę nie potrafię tego inaczej nazwać. Po naprawdę wielu, wielu próbach udało mi się w końcu odkryć jeden taki typowy, ckliwy romans, który totalnie skradł moje serce i jest to ogólnie seria filmów i całe uniwersum Do wszystkich chłopców, których kochałam.
My letters are my most secret possessions. I write them when I have a crush so intense I don't know what else to do. There are five total. Peter, the most popular guy in school, Kenny from camp, Lucas from homecoming, John Ambrose from Model UN, and Josh, but he's my sister's boyfriend.
I choć ten film zawierał wszystkie cechy, które zawierały też jakieś inne dzieła kultury, które budziły we mnie autentyczny wstręt, to z jakiegoś powodu wybił się ponad nie i do tej pory wracam do niego z naprawdę dużą nostalgią. Do nagrania tego konkretnego materiału zainspirowało mnie to, że zaczęłam oglądać XO Kitty, czyli serial, który dzieje się w tym samym uniwersum, co Do wszystkich chłopców, których kochałam, i jakieś takie niesamowite zaklęcie tego jednego romansu, który wyłamał się spod mojej wiecznej zasady nienawidzenia konkretnego przedstawienia romantycznej miłości, zadziałał znowu i znowu mi się ten serial podoba, mimo że to nie jest coś, co normalnie przyswajałabym z przyjemnością. Do tej pory nie mam pojęcia, co w tym filmie spowodowało, że go lubię. Obserwujemy w nim bardzo, bardzo ckliwą historię tego, jak nastoletnia bohaterka, czyli Lara Jean, pisze listy do pięciu, jeśli dobrze pamiętam, chłopaków, którzy jej się podobali w przeciągu całego jej życia i te listy zostają potem bez jej wiedzy rozesłane. Dookoła tego kręci się tak naprawdę cała fabuła. Pomimo tego, że do tej pory nie potrafię wyjaśnić tego dziwnego zjawiska w swojej głowie, przez bardzo długi czas, mając 14-15 lat, traktowałam do wszystkich chłopców, których kocham, jako taki trochę skarb. Dowód na to, że pomimo, że nadal totalnie nie mogłam utożsamić się z żadnym z bohaterów, to jestem w stanie zaangażować się w takie romantyczne dzieło kultury i nie uznać, że jest totalnie cringe'owe i niewarte mojego czasu, czy coś w tym stylu. Jednocześnie zaczęłam jednak z dosyć dużym zaangażowaniem nienawidzić większości pozostałych dzieł kultury, w której taki obraz trochę idealistycznej, romantycznej miłości był prezentowany. Było ku temu kilka powodów. Przede wszystkim coraz silniejsze przekonanie, że ja po prostu nie jestem w stanie się zakochać. Teraz po latach, od momentu, w którym to wszystko działo się w mojej głowie, to wydaje się śmieszne, no ale mając te 12 lat, bardzo łatwo było mi uwierzyć, że ten obraz miłości, który widzę na ekranie, jest tym jedynym i właściwym. I ja już mając te 12 czy 13 lat wiedziałam, że jeżeli kiedykolwiek będzie tak, że przez zerwanie albo początek jakiejś relacji z drugą połówką na przykład nie pójdę do szkoły albo nie pójdę do pracy, to będzie złe. Nigdy nie chciałabym, żeby relacja z drugą osobą w ten sposób na mnie wpłynęła, żeby w jakikolwiek sposób zatrzymała w moje życie, czy to w pozytywny, czy negatywny sposób. Nawet kiedy miałam te 12 lat, bardzo też ceniłam sobie samotność, jak wiecie albo nie, piszę książki fantasy i to ten czas spędzony głęboko w moich myślach, poświęcony moim bohaterom, zawsze był dla mnie najważniejszy. Ta głęboko idealizowana wizja miłości przedstawiona w typowych romansach dla nastolatek podpowiadała mi, że będę musiała się tego czasu wyzbyć, jeżeli będę chciała być w takim związku. A w mojej głowie w tamtym wieku równie oczywiste było to, że każda dziewczynka powinna chcieć być w takim związku. Romkomowo-netflixowa wizja miłości bardzo szybko stała się personalnym atakiem na mnie, który jakimś cudem pomijał tak naprawdę każdego poza mną, bo mi się wydawało w tamtym momencie, że jestem jedyna. Wydawało mi się, że Netflixowy romans trochę walczy ze mną o moją własną autonomię, którą kiedyś będę musiała poświęcić, jeśli będę w ogóle chciała znaleźć się w takiej relacji. Aby zdystansować się od tego, co próbowało odebrać mi wolność, zaczęłam powoli odwracać się od przyswajania tak naprawdę jakichkolwiek dzieł kultury, które zawierały w sobie wątki romantyczne. I nie tylko takich, które są romansami i są zupełnie poświęcone relacji romantycznej między dwoma bohaterami.
Odwróciłam się w pewnym momencie od każdego dzieła kultury, który przedstawia jakąkolwiek wizję miłości romantycznej. Nawet jeśli jest to wątek zupełnie poboczny. Nie chciałam po prostu mieć z tym absolutnie niczego wspólnego. Na pewno przewracałam oczami, zresztą do tej pory wydaje mi się, że trochę słusznie, gdy dorośli ludzie dookoła mnie powtarzali mi, że kiedyś moja wizja na miłość się zmieni i będę chciała dokładnie tego, co jest zapisane w tych filmach, a zdam sobie sprawę, że jest to po prostu niemożliwe, bo takiej idealnej miłości nie ma. Wtedy najbardziej interesowały mnie książki fantasy i z łatwością odkładałam na bok również te, w których miłość romantyczna odgrywała zupełnie marginalną rolę. W pewnym momencie zrezygnowałam nawet z przeczytania Wojny Makowej, której jeżeli czytaliście serię, to wiecie, że romans jest naprawdę małą częścią całej naprawdę długiej i skomplikowanej fabuły. Ogromną uwagę zaczęłam poświęcać za to przyjaźniom w literaturze i choć czasem czułam, że brakuje mi jakiejś reprezentacji innych rodzajów zainteresowania drugą osobą, to starałam się ignorować ten głos w sobie, bo bałam się, że gdy tylko znów wrócę do przyswajania tych romkomów, czy to książkowych, czy to filmowych, to pogrążę się w przekonaniu, że ja po prostu nie jestem zdolna do miłości absolutnie żadnej. Starałam się, mając powiedzmy 14 lat, na długo przed założeniem wszystkich swoich bookmediów, trochę odwrócić działanie świata, który sama sobie wymyśliłam w swojej głowie. Wmówiłam sobie, że dosłownie każdy poza mną chce takiej miłości jak ta przedstawiona w romkomach i że to ja jestem ta fajna za to, że jej nie chcę i nie utożsamiam się z żadnym z przedstawionych tam bohaterów. Przeszłam z jednego kulturowego ekstremum, tego, w którym pełno jest romkomów dla nastolatek, do drugiego, również zupełnie, jeśli nie nawet bardziej niewygodnego dla mnie. Takiego, w którym każdy rodzaj miłości romantycznej był zły. I to w znaczny sposób, patrząc jakoś tak teraz z perspektywy osoby dorosłej, wpłynęło negatywnie na moje jakieś tam pierwsze relacje romantyczne, które miałam, będąc nastolatką, bo bałam się, że jakoś nie zorientuję się, że te relacje nieświadomie zaprowadzą mnie w miejsce z tych romansów, w to miejsce, w którym tak bardzo nie chciałam się znaleźć. Gdy powoli zaczęłam określać swój gust kulturowy, bardzo szybko zaczęłam korzystać z takiego skrótu myślowego i mówić po prostu, że nienawidzę romansów. Czy to w kulturze, czy po prostu nienawidzę romansów. I wiecie co? Okazało się, że zupełnie nie miałam racji. Wcale nie stało się to, o czym mówili mi dorośli ludzie, gdy miałam te 12-13 lat. Nigdy nie zmieniłam zdania i nigdy nawet przez sekundę nie chciałam znaleźć się na miejscu którejkolwiek z bohaterek takich typowych romkomów. Nigdy nie tęskniłam za tą idealną wizją miłości i nigdy nie pożegnałam się z ideą tego, że uwielbiam samotność i potrzebuję jej dużo, żeby czuć się dobrze, bo taką po prostu jestem osobą. Po prostu w pewnym momencie, chyba gdy miałam około 16 lat, Naszła mnie refleksja, że miłość romantyczna wcale nie musi w takiej mojej wewnętrznej kategoryzacji uczuć różnić się od tego uczucia, którym darzę moich przyjaciół. Zdałam sobie sprawę, że mając 12-13 lat potrafiłam jednocześnie wyśmiewać takie dzieła kultury, w których ktoś robił wszystko dla swojej ukochanej czy tam ukochanego i mówić, że zrobiłabym wszystko dla swojej najlepszej przyjaciółki. Potem przeczytałam dzieła, które stały się jednymi z moich ulubionych elementów, powiedzmy, literatury fantasy i które zawierają wątki romantyczne. I jakimś cudem te wątki romantyczne stały się moimi ulubionymi aspektami tych dzieł. Myślę, że tutaj takim idealnym przykładem książki, na którą tak patrzę, jest Szóstka Wron, bo jest to przede wszystkim książka fantasy i wątki romantyczne są tam zdecydowanie na drugim planie, ale ja ten tytuł, całą dylogię Wron, za romanse absolutnie uwielbiam. To samo spotkało mnie na przykład przy Królu Kruków, Wojnie Makowej, a relacje romantyczne, takie napisane w ciekawy sposób, z twistem, kończące się dobrze lub źle, zainteresowały mnie też na przykład w Tajemnej Historii, chociaż zdecydowanie nie są tam one czymś najbardziej istotnym. Z czasem, i to mam wrażenie naprawdę przyprawiłoby 13-letnią wersję mnie o zawał, zaczęłam też oglądać i przyswajać dzieła, w których romans odgrywa naprawdę dużą rolę. Czasami nawet te, od których świadomie odsuwałam się, będąc młodsza. I te dzieła totalnie mi się podobały. Tak, przez zdecydowaną większość czasu nadal nie potrafiłam utożsamić się z tym, że ktoś zrywa ze swoim partnerem i potem przez 3 dni płacze w domu, ale nie postrzegałam tego już jako coś złego. Wraz z dorastaniem wreszcie przyszła na mnie jasność, światłość i mądrość. Zrozumiałam, że to, że ja nie mam i nie chcę jakiejś emocji, to nie znaczy, że dla kogoś innego ma ona nie istnieć albo być dla tej osoby zupełnie nieważna, czy coś w tym stylu. Zrozumiałam, mając 15 lat, powiedzmy, że moje zupełne nieprzeżywanie tekstów kultury niezwiązanych z wątkami romantycznymi wcale nie oznacza, że ja nie potrafię się zakochać, czy coś w tym stylu. I że w tym wszystkim cały czas chodziło o to, że ta idealizowana wizja miłości, o której mówili wszyscy, jest dla mnie po prostu koszmarem, ale mam swoją, zupełnie inną, która jest wspaniała i totalnie spoko. Potem dołączyłam na BookToka i przeczytałam nawet parę książek, które są romansami. Żadna z nich chyba nigdy, dosłownie nigdy nie okazała się być dla mnie 5 na 5, ale kilka całkiem mi się spodobało, choć generalnie do tej pory nadal bardziej gustuję w romkomach i serialach, które są romkomami, niż w tej formie pisanej z jakiegoś powodu. Myślę, że ten film bardzo łatwo można skomentować i powiedzieć, że nie powiedziałam nic odkrywczego i to prawda. Dla 20-letniej wersji siebie nie powiedziałam absolutnie niczego, co byłoby w jakikolwiek sposób nowością.
Ludzie są różni. Każdy z nas postrzega miłość, przyjaźń i każdą inną rzecz zupełnie inaczej. I to wiedziałam też, kiedy miałam 13 lat, ale po prostu nie byłam sobie w stanie tego wyobrazić. Głównie dlatego, że przyznam, że chyba otaczało mnie całkiem sporo osób dorosłych, które chciało mnie wpędzić w taką wizję postrzegania romantycznej miłości, a nie inną. I dzielę się dzisiaj z wami właśnie tym w tym tygodniu, głównie dlatego, że to naprawdę było coś, co kiedyś bardzo, bardzo zajmowało mój umysł. Jeśli jakimś cudem dotrwaliście do końca, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał. Chyba że nie chcecie, no to ja was do niczego nie zmuszę, chociaż gdybym mogła, to całkiem możliwe, że spróbowałabym was do tego zmusić. Ja dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Widzimy się już w kolejną niedzielę. Do zobaczenia!